Fakty o mnie. Ja piję taki sok z Tesco, ale nie mogę podać, skąd to jest, bo to jest zabronione. E, ja używam takiego czegoś do, do czegoś tam i ja lubię bardzo gadać przez mój mikrofon, który jest taki sexy, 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 mini sexy. E, bardzo lubię jeść karpie, chociaż ja jestem sama karpiem. Mam takie ładne biurko, taką klawkuś, taką myszkuś. Mam takie, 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 taką kalelkę, gdzie jakby to nazywacie. Mam taki, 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 takie, takie, takie słuchawki do, do słuchania swoich odgłosów z dupy. Lubię jeść takie gumy. Przepraszam za moją kozę, maselkę. No i to na tyle. Moja koza jest przeboska. I ona tak wygląda. Także teraz spadam. Pa.